Dawidzie, to chyba pierwszy mecz jesienny, w którym pan strzela bramkę i Cracovia nie wygrywa, tak? I nie zdobywa punktów, czyli ta bramka pewnie nie może tak cieszyć, jak, jak te poprzednie.
No na pewno, na pewno nie może cieszyć, bo przegraliśmy mecz. Graliśmy na własnym boisku. Od dłuższego czasu już mogliśmy zagrać przy naszej publiczności. Tym bardziej jesteśmy zawiedzeni, że, że nie wygraliśmy. Skończyła się nasza, nasza seria. No nic, musimy zapomnieć o tym meczu, bo dzisiaj gra nam się nie układała. No widać było, że nam nie szło. Zostało sześć kolejek jeszcze. Jest do zdobycia osiemnaście punktów. Musimy walczyć, odrobić w następnych meczach to, co straciliśmy w dzisiejszym.
Mhm. Mówi pan, że się gra nie układała, ale no zanim padła pierwsza bramka yy, uznana, była też bramka nieuznana przez pana, czyli ta gra nie do, koń-, nie do końca była taka niedobra.
No tak, no, ale, ale bramka była nieuznana, no fakt, była jakaś tam sytuacja.
Mhm. Mhm.
E, może jeszcze w pierwszej połowie tak to nie wyglądało, Korona tylko w sumie zagroziła nam przez cały fragment gry, ale dosyć poważnie, więc e, no w drugiej połowie było trochę gorzej.
Mhm.
Musimy wyciągnąć wnioski, na pewno będziemy mieli analizę tego meczu i musimy się podnieść, bo, bo na, na, na tym meczu tutaj e, liga się nie kończy, skończyła się runda, ale, ale jest następnych sześć kolejek z, z rundy wiosennej, więc jest o co walczyć.
Mhm. Bo w tym sezonie było wiele groźniejszych, o wiele groźniejszych zespołów od Korony, z którymi sobie radziliście. Dzisiaj nie za bardzo. Czym, czym ta Korona tak, tak przeszkadzała, że ciężko sam było?
Znaczy tak naprawdę no, Korona nie grała jakiegoś dobrego meczu, po prostu e, zamurowali bramkę, nie ma co ukrywać. E, po, po, po strzeleniu bramki na jeden jeden ze stałego fragmentu gry cofnęli się wszyscy na, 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 na trzydziesty metr, całą drużyną liczyli na kontry i e, my waliliśmy głową w mur, ciężko nam się było przebić przez ten ich blok, nie tylko obronny, ale przez blok całej drużyny, e, bo całą drużyną się bronili i ciężko nam było stwarzanie jakichś sytuacji. No, były strzały z dystansu też. Wiadomo, raz, raz szczęście dopisze, tak jak w meczu z Podbeskidziem i, i, i Władkowi, i Sejdiemu siadło. No dzisiaj, dzisiaj i Kosa uderzał i, i, i Sejdi też uderzał, no niestety bramkarz tam bronił te strzały. W drugiej połowie brakowało może tych klarownych sytuacji. Przeważaliśmy, przytrzymywaliśmy się przy piłce, ale tak jak mówię, no, wygrywa się po, po, po strzelonych bramkach, a, a dzisiaj my ich strzeliliśmy tylko jedną.
Mhm, ale była taka jedna dość kontrowersyjna, Saidi upadł w polu karnym, u-, uderzony.
No tak, ja trudno nam powiedzieć, no sędzia zdecydował. Na pewno uważam, że to nie było na żółtą kartkę, tak, bo nawet jak sędzia nie podyktował karnego, to yy, na pewno Saidi upadł, bo został przyblokowany i to nie było żadne wymuszenie, więc myślę, że ta kartka była niesłuszna, a, a trudno mi ocenić tą sytuację, bo tak jak mówię, nie widziałem jej w telewizji, nie widziałem na powtórkach, więc nie wiem, co tam było.
Mhm. Mhm, mhm.